Jak sprzedawać usługi premium w detailingu. Jeżeli mnie nie znasz, nazywam się Mieszko i pomagam właścicielom studiów autodetailingowych w rozwoju ich biznesu poprzez skalowalny proces reklamowy połączony ze skuteczną sprzedażą. Więc może przejdźmy od razu do głównego tematu. Ostatnio na Instagramie utworzyłem ankietę odnośnie tego, z czym macie największy problem u siebie w biznesie. I właśnie duża część osób zaznaczyła, że problem jest z pozyskiwaniem klientów na usługi premium oraz w jaki sposób sprzedać taką usługę klientowi premium. Mówimy tutaj właśnie o wszystkich zabezpieczeniach powłokami bądź foliami P P F. Nie jest to usługa tania, cenowo różni się to na przykład od, załóżmy, czyszczenia środka bądź mycia. No to są ceny akurat tutaj wyższe, tak? Więc musimy się tutaj wykazać delikatnymi umiejętnościami sprzedażowymi. I od razu na wstępie powiem, jeżeli sprzedajemy osobom z polecenia, no to tutaj akurat za bardzo nie pokażemy tych swoich umiejętności sprzedażowych, bo w większości przypadków taka osoba już jest stricte nastawiona, ok, mój sąsiad na przykład taką usługę tutaj zrobił, jest zadowolony, no to ja też skorzystam, nieważne co mi ta osoba powie i tak to biorę, bo po prostu to chcę. Tutaj omówimy bardziej case tego, na przykład jeżeli pozyskujemy klienta z Google'a bądź z Facebooka i w jaki sposób sprzedać takiej osobie naszą ofertę, jeżeli wcześniej o nas nie słyszała, bo to jest według mnie najważniejsze tutaj, tak? I dzięki temu będziesz w stanie właśnie sprzedawać więcej, pozyskiwać więcej klientów i załóżmy, jeżeli utknąłeś na etapie dziesięć do dwudziestu tysięcy w swoim biznesie, to będziesz mógł przekroczyć ten próg, ucząc się tylko i wyłącznie sprzedaży oraz pozyskiwania klientów. E, więc dobra, w ogóle czym jest sprzedaż? Sprzedaż to właśnie jest proces, w trakcie którego Twoim zadaniem jest zdiagnozowanie największego problemu oraz potrzeby rozmówcy. Wydaje się proste. Im lepiej rozpoznasz obecny problem klienta oraz pożądany wynik, tym lepiej i skuteczniej będziesz sprzedawał swoją ofertę. Okej, to wydaje się bardzo proste. Wydaje się, że jest to nawet wzięte z książki pojęcie odnośnie tego, czym jest sprzedaż, ale właśnie bardzo dużo osób ma z tym problem. Więc może omówmy to na jakimś tam przykładzie. Tutaj mamy mm, dwa takie case study. Tutaj mamy mm, sprzedaż zakończoną sukcesem, a tutaj była odmowa. Dlaczego tu jest odmowa, dlaczego tu jest sprzedaż? Duża część detailerów, z tego co zauważyłem, podczas rozmów jest przyzwyczajona do tego, że rozmawia z klientem z polecenia, gdzie na przykład klient z polecenia dzwoni, mówi na przykład, że nie wiem, usłyszał od sąsiada, że tutaj robimy to i to, jaka cena? Podaje się cenę i od razu klient jest zainteresowany, on to po prostu bierze. Jeżeli mówimy o klientach z zimnego ruchu, no to niestety tak tutaj nie jest. Dlaczego? Już to wytłumaczę. Jeżeli na przykład mamy klienta z Facebooka, z Google'a bądź z czegokolwiek innego, ale nie z polecenia, to osoba jest duża szansa na to, że ta osoba będzie Cię porównywała tutaj cenowo. Więc Twoim zadaniem jest diagnozowanie obecnego problemu i nie podawanie ceny na początku rozmowy. Jak w ogóle zdiagnozować obecny problem klienta i w ogóle co, co, o co w tym chodzi? Wiesz co, jeżeli na przykład, załóżmy, mamy case, że kontaktujesz się z klientem z, z kampanii, dostałeś, załóżmy, od kogoś tam imię, numer telefonu I klient pyta o cenę. Nie możesz mu podać ceny na samym początku rozmowy. Dlaczego? Ponieważ podasz cenę i po tej cenie on już nic nie będzie innego słyszał, bo usłyszał tą cenę. Twoim na początku zadaniem jest diagnozowanie tego obecnego problemu. Czyli załóżmy, dzwonisz do klienta z kampanii reklamowej. Zadajesz mu pytania, żeby zdiagnozować, dlaczego zostawił on kontakt do siebie. Czyli proste pytanie. Drogi kliencie, hmm, powiedz mi, dlaczego zostawiłeś dane do siebie w naszej reklamie? Klient ci odpowiada, nie wiem, chciałem zabezpieczyć samochód, mój samochód ma jakieś tam zarysowania, bądź milion innych tam jeszcze powodów. Kontynuujesz tą rozmowę, żeby klient się przed tobą otworzył. To, że poznasz obecny problem klienta, to jedno, ale druga fajna kwestia jest taka, że musisz tutaj jeszcze dodatkowo zbudować z nim relację. I ostatnio miałem właśnie taki, taką sytuację, że ktoś mnie spytał, w jaki sposób ja mogę w dziesięć minut zbudować relację z klientem. Powiem Ci, że w bardzo prosty sposób. Po prostu zainteresuj się tym klientem, zainteresuj się jego samochodem, zainteresuj się, dlaczego on zostawił kontakt do siebie, dlaczego mu na przykład te zarysowania przeszkadzają, dlaczego chce zabezpieczyć samochód P P F-ką, czy miał na przykład wcześniej jakiś samochód, który był zabezpieczony, bądź słyszał od kogoś, bądź widział u kogoś, cokolwiek z tych rzeczy. Po prostu zainteresuj się klientem. Duża część studiów nie interesuje się klientem, tylko interesuje się finalizacją sprzedaży, tym efektem tak jakby końcowym, natomiast tym i tym się nie interesują. Przez co tracą też dużo klientów, bo jeżeli klient wyczuje, że podchodzisz do niego taśmowo, no to będziesz tylko i wyłącznie porównywany cenowo. Jeżeli zobaczysz, że traktujesz go indywidualnie, że przedstawiasz mu zajebiście walory, zalety twojej oferty, nie tylko zwykłe cechy typu no lakier będzie odporny na mikrorysy, będzie ta hydrofobowość, odporność na U V. No to są basicowe cechy, które są dostępne wszędzie i każdy po prostu to mówi. Musisz odwołać się tymi cechami do sytuacji klienta na przykład, do korzyści emocjonalnych. Jeżeli właśnie sprzedajesz P P F-kę, ludzie, którzy kupują samochód prosto z salonu, mają pieniądze, żeby zadbać o swój samochód, tylko że musisz mówić tutaj też tak jakby mm, cyferkowo, ile oni na przykład zaoszczędzą na tym, że zabezpieczą samochód na przykład P P F-ką. Bo ludzie tutaj bardziej patrzą na te pieniądze, mm, cenią sobie ten każdy grosz, więc musisz też tutaj o tym pamiętać. Ale dobra, dlaczego tu była sprzedaż, dlaczego tu była odmowa? Tutaj była sprzedaż, dlatego że osoba poznała problem klienta, dlaczego się zgłosił, przedstawiła mu ofertę, oferta była rozwiązaniem tego problemu, dzięki czemu podczas analizy obecnego problemu również była w stanie przeanalizować pożądany wynik, więc przedstawiła ofertę tak skutecznie, tak dobrze dobraną, że osoba nie miała innego wyjścia niż powiedzieć: ok, ja chcę skorzystać. Tutaj była odmowa. Dlaczego? Tutaj mamy kilka właśnie możliwych scenariuszy.
Pierwszy, podaliśmy cenę na początku. Drugi scenariusz, źle poznaliśmy problem klienta i źle, złą w ogóle daliśmy mu ofertę, ponieważ no, ten pożądany wynik no, nie będzie go satysfakcjonował, tak? To jest pożądany wynik dla nas, a nie, nie dla niego na przykład. Bądź właśnie ta oferta. No cały czas wszystko też krąży wokół tej oferty, że źle ją po prostu dobraliśmy. Czasami nie warto patrzeć na to, ile zarobimy, tylko na to, czy dana oferta pomoże klientowi. Jeżeli załóżmy klient zgłosił się na P P F-a i załóżmy, no sądzi, że, że, że załóżmy, nie wiem, elastomer mu pomoże, zaproponuj mu to i powiedz, żeby po prostu nie przepalał swojego budżetu na, na folię, ponieważ jesteś zdania, że powłoka elastomerowa w głównej mierze tutaj wystarczy. Dobra, przejdźmy dalej. Jeżeli mamy właśnie zdiagnozowany problem, mamy zdiagnozowany wynik, przedstawiamy skuteczną ofertę. Pamiętaj, że podczas rozmowy, nawet jeżeli masz tego klienta z kampanii na folię, to, to możesz sprzedawać w sumie każdą usługę, tylko musisz właśnie zbadać ten obecny problem. Jeżeli to zrobiłeś, zdiagnozowałeś problem, zdiagnozowałeś wynik, czyli tą, mm, te miejsce, w którym twój klient chce być, yy, chce mieć swój samochód tak jakby, bo to załóżmy, że to jest punkt A, to jest punkt B. Twoim zadaniem jest po prostu poprowadzenie go z punktu A do punktu B. Masz zdiagnozować problem i dać mu rozwiązanie, żeby po prostu miał pożądany wynik. Przedstawiasz mu ofertę i jest tutaj sprzedaż. Mm, obecna w ogóle sprzedaż w usług premium w detailingu jest trudna. Na pewno jest trudniejsza niż była kiedyś. Mogą teraz pojawić się dwa głosy. Jeden głos mówiący, dobra praca sama się obroni i pozyska klientów. Jak ktoś nie ma klientów, to znaczy, że jest słaby. Drugi głos, sprzedaż jest trudniejsza, bo jest większa konkurencja i zaniżają ceny. To prawda, konkurencja jest większa i często zaniżają ceny, żeby pozyskać klienta do siebie. Jednak mimo to nie jesteś na straconej pozycji, nawet jeśli posiadasz wyższy cennik za swoje usługi. Ale okej, przejdźmy do konkretów. Jak pozyskać klienta na usługi premium? Mamy kilka źródeł pozyskiwania klientów do naszego studio. Pierwszy punkt to są polecenia. Jeżeli zaczynasz ze swoim biznesem, ze swoim studiem, no to prawdopodobnie polecenia tutaj działają u Ciebie gorzej, bądź po prostu masz dużą siatkę znajomych, którzy przyjeżdżają do Ciebie na, na usługi, więc wtedy te polecenia również fajnie działają. Odbiegałbym bardzo od wizytówek i banerów. Znaczy, no banery są ok, wizytówki kiedyś fajnie się sprawdzały, obecnie, obecnie gorzej. Reklamy, pozycjonowanie na Google. Reklamy na Google, pozycjonowanie również bardzo fajna kwestia, ponieważ jeżeli osoba jest tak mega zainteresowana tematem, no to wpisuje od razu dane, dane słowo, daną frazę na Google'a. Nie, nie szuka tego w mediach społecznościowych, ani no nie szuka też wizytówek i banerów na mieście, tak? Od razu przechodzi na Google'a, więc też bardzo fajny sposób. Profile w mediach społecznościowych. Moim zdaniem profile w mediach społecznościowych, reklamy na Facebooku, na Instagramie i ten Google to jest podstawa w detailingu. Dlaczego? Ponieważ klienci szukają nas na Google, na Facebooku, na Facebooku, na Instagramie też trafiają do takich osób, które wiecie, są zainteresowane naszymi usługami pięćdziesiąt pięćdziesiąt, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Na Google no to osoba bardziej taka pewniejsza, więc te wyniki, leady na przykład z Google'a będą rzadsze moim zdaniem niż na przykład z Facebooka i Instagrama. Ale dobra, ten punkt czwarty, profile w mediach społecznościowych, w social media.
Bardzo fajnie się to sprawdza, ponieważ jeżeli mamy profil na Instagramie, na, na, na Facebooku, możemy pokazać efekty naszej pracy, możemy pokazać, jak wykonujemy daną pracę, wstawiając na przykład relacje na Facebooka, na Instagrama. Bardzo dużo klientów lubi wchodzić w nasze buty i widzieć, jak my to tam, tam robimy wszystko, więc bardzo fajny sposób, żeby po prostu pokazać się klientom, pokazywać opinie, efekty, wszystko po prostu w tych mediach społecznościowych. To tam po prostu będzie, tak? Więc jak klient tam kiedyś wejdzie, to będzie mógł zobaczyć, co robiliśmy, jak to wyglądało, jaki był ten efekt przed, po. Tylko pamiętaj, jeżeli właśnie prowadzisz te profile w social media, nie rób tego jak wszyscy, czyli nie wrzucaj po prostu efektu przed, po. Zrób tutaj delikatny taki mm, innowację taką delikatną. E, to znaczy, wstaw na przykład siebie, mm, nagraj na przykład siebie, powiedz, co zrobiliście przy danym samochodzie, ponieważ no, jeżeli klient widzi te same posty prawie, tylko inny samochód u każdego detailera, no to niczym się nie wyróżniacie tutaj, tak? I reklamy na Facebooku oraz na Instagramie jako kolejne źródło pozyskiwania klientów. Bardzo fajny sposób i pamiętajcie, promowanie posta to nie są reklamy na Facebooku ani na Instagramie. Promowanie posta w porównaniu z, z reklamami to, no to jest pic na wodę, tak? Ale dobra, omówmy sobie może bardziej szczegółowo te reklamy na Facebooku oraz na Instagramie, żebyście po prostu mieli, mieli świadomość, dlaczego to jest lepszy sposób niż na przykład promowanie posta. Ok, mamy kampanię reklamową na Facebooku oraz na Instagramie i są to kampanie w głównej mierze na formularz kontaktowy plus pytania weryfikujące daną osobę. I ok, jeżeli promujecie posta, no to prawdopodobnie zależy Wam na lajkach, na komentarzach, na zasięgu. I powiem szczerze, nawet jeżeli post ma zajebiste zasięgi, dużo lajków, dużo komentarzy, ale jest zerowa sprzedaż, no to co Wam to daje? No nic. Jeżeli mamy na przykład kampanię stricte ukierunkowaną na sprzedaż, gdzie pozyskujemy imię, numer telefonu, na przykład adres mailowy, a dodatkowo podstawowe informacje o kliencie w postaci tego, jaki ma samochód, czyli marka, model, rocznik auta, wtedy Wy się z nim kontaktujecie, umawiacie wycenę i sprzedajecie. Wtedy macie sprzedaż. Ta kampania nie musi mieć, nie wiem, dwudziestu komentarzy i, i stu lajków, no bo to jest tylko i wyłącznie like na Facebooku, komentarz na Facebooku, ale to nie jest sprzedaż, to nie jest przychód do waszego biznesu. Więc odnośnie całej tej kampanii na Facebooku. Są to kampanie zazwyczaj właśnie na formularze. Moim zdaniem jest to najskuteczniejszy sposób, jeżeli chcemy właśnie sprzedawać usługi premium w swoim studio. Jeżeli na przykład osoba zostawiła dane do siebie, kontaktujemy się z nią do dwunastu godzin. Nie później, ponieważ prawdopodobnie ona też widziała reklamy innych studiów, więc kto szybciej się skontaktuje, kto lepiej przedstawi swoją ofertę, ten po prostu wygrywa. I jedna ważna kwestia, jeżeli właśnie mamy rozmowy z klientami, Często pojawiają się obiekcje. Pamiętaj, obiekcje to jest naturalna rzecz każdej sprzedaży. Natomiast jeżeli chodzi o takie podstawowe obiekcje, które pojawiają się w detailingu, no to na początku od razu pytanie o cenę. Czyli kontaktujesz się z klientem, przedstawiasz się, mówisz skąd dzwonisz, on mówi tak, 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 zostawiałem, proszę mi powiedzieć, jaka jest cena. W jaki sposób w ogóle zbić taką obiekcję? Już Tobie mówię. Jeżeli załóżmy, dzwonisz do pana Tomka. Dzień dobry panie Tomku, z tej strony Mieszko ze studia X Y Z. Kontaktuję się z panem, ponieważ zostawił pan dane do siebie w naszej reklamie odnośnie zabezpieczenia auta. Czy się zgadza? I on tutaj zazwyczaj mówi, że tak, zgadza się, proszę mi powiedzieć, jaka jest cena. Jeżeli chcesz zbić tą obiekcję, to od razu możesz powiedzieć tak. Panie Tomku, umówmy się może w ten sposób. Ja zadałbym panu kilka pytań, żeby zweryfikować, z czym dokładnie boryka się pan, jaki ma pan problem. Następnie przedstawię panu ofertę, ponieważ do każdego klienta staram podchodzić się indywidualnie, więc nie wiem, jaka dokładnie usługa rozwiąże pana problem i czy możemy się na przykład w ten sposób umówić. I w dziewięćdziesięciu procentach przypadków właśnie klient mówi ok, nie ma problemu i wtedy ty zadajesz pytania, żeby po prostu zobaczyć, z czym dokładnie klient ma problem i jaka usługa no, rozwiąże ten jego problem. Czyli to jest to, o czym mówiłem na początku, nie? Badasz obecny problem z klienta, a następnie właśnie pożądany wynik. I jeżeli właśnie zbadasz już pożądany wynik, wtedy przedstawiasz ofertę i wtedy sprzedajesz. Ale w tym wypadku umawiamy wycenę. Na darmowej wycenie robimy wszystkie takie ważne punkty typu, nie wiem, na przykład da-, za, za darmo myjemy pojazd klienta, dajemy mu nawet kawę. To są takie drobne rzeczy, które wpływają finalnie, czy klient skorzysta z naszej oferty. No i na darmowej wycenie również poruszamy aspekt tego problemu, o którym rozmawialiśmy w trakcie rozmowy sprzedażowej tutaj telefonicznej. Fajnie to działa, bo klient widzi, że kurde, on pamięta, o czym rozmawialiśmy. Zależy mu na mnie. Super fajne podejście, nie? No i później ta osoba staje się Twoim klientem w Twoim studium. I właśnie spora część detailerów boi się inwestować w marketing. Może niekoniecznie każdy się boi, jednak duży procent osób nie chce tego robić. Czym jest to spowodowane? Prawdopodobnie tym, że nigdy tego nie robili, bądź kiedyś robili i nie przyniosło im to natychmiastowego rezultatu. To jest co innego niż te polecenia, tak? Bo ta kampania musi dłużej pochodzić. To osoby, które Ciebie nie znały, muszą tak jakby mm, zaznajomić się z Twoją marką i to czasami może trwać dłużej. Jednak w rozrachunku długoterminowym wychodzisz bardzo tutaj na plus. Branża kosmetyki samochodowej przez długi czas działała super na polecenia. Obecnie, kurczę, mam wrażenie, że one nie wystarczą, jeśli chcemy rozwinąć swój biznes. Dlaczego? Konkurencja jest bardzo duża, dużo konkurencji również się promuje, trafia do sektora klientów, do których Ty nie trafiasz z poleceń. Więc okej, możesz zarabiać te dziesięć do dwudziestu tysięcy złotych, ale jeżeli nawet zainwestowałbyś tam odrobinę w marketing, mógłbyś zarabiać dwadzieścia i trzydzieści tysięcy złotych. I to nie byłaby gonitwa za pieniądzem, tylko po prostu stabilny rozwój Twojego biznesu, żebyś po prostu nie stał w miejscu, żeby Twoje studio się rozwijało.
Polecenia są super, jednak dobrze jest posiadać jeszcze co najmniej jedno źródło pozyskiwania klientów. I jednym ze sposobów wprowadzenia tego jest właśnie wprowadzenie hybrydowego studia detailingu. Już sobie tłumaczę, o co w tym chodzi. Ty zajmujesz się w głównej mierze właśnie robotą techniczną i kontaktem z klientem, natomiast masz system regularnego pozyskiwania kontaktów klientów do, do swojego studio, nie? Nie bazujesz tylko i wyłącznie na poleceniach, ponieważ sezony martwe typu, nie wiem, zima, to jest pic na wodę, fotomontaż. To jest sezon, gdzie ty nie masz klientów z polecenia. I jeżeli zadbasz o klientów, załóżmy, pozyskiwanych z reklam na Facebooku, na Instagramie, zima nie będzie dla ciebie miesiącem przestoju. Tylko musisz mieć regularny tutaj system pozyskiwania klientów, kontaktów. Jeżeli tego nie masz, ok, zima będzie przestojem. Jednak zaufaj mi, u moich klientów zima nie była miesiącem przestoju. Ok, być może zarobili trochę mniej, ale nie było to coś takiego, że mieli załóżmy zero złotych, pięć tysięcy złotych. No nie. Możesz sobie zobaczyć na moją stronę one sales kropka p l, tam są efekty, opinie i rzuty ekranu moich klientów, którzy w okresie zimowym potrafili z kampanii osiągnąć przychód rzędu od dwudziestu do trzydziestu tysięcy złotych miesięcznie. Więc to jest tylko kwestia zadbania o swój biznes, o to, żebyście mieli regularny dopływ klientów. I jedna ważna kwestia, sprzedaż. Musicie praktykować sprzedaż. Bardzo często rozmawiam właśnie z klientami, z, z, nawet z kampanii reklamowych, bądź po prostu tam nawet z Google'a. Musicie się uczyć tej sprzedaży. Nic Was nie nauczy sprzedaży jak praktyka. Jeżeli załóżmy jeden skrypt rozmowy Wam no po prostu nie siedzi, nie finalizujecie tych kontaktów, zmieńcie to po dwóch, trzech, czterech, pięciu rozmowach. Nabierzcie większej pewności siebie. Podczas rozmowy sprzedażowej z klientem do takich ważniejszych rzeczy zaliczamy przede wszystkim zasadę osiemdziesiąt na dwadzieścia. osiemdziesiąt procent czasu klient mówi, a dwadzieścia procent czasu ty mówisz. Dlaczego? W ten sposób jesteś w stanie zobaczyć, czym dokładnie klient ma problem, jakie ma pragnienie i po prostu przedstawić mu skutecznie ofertę. Drugi ważny punkt, musisz być ekspertem. Nie możesz się jąkać, nie możesz być mało pewny siebie. No musisz być pewny siebie, żeby klient zobaczył, ok, zgłosiłem się realnie do eksperta, który się na tym zna. Punkt trzeci. Pamiętaj, żeby nie przerywać klientowi podczas kiedy on mówi, ponieważ później jest taka niezręczna cisza, bo no, nikt nie wie, kto ma co powiedzieć, tak? Czy, czy ty masz mówić teraz, czy ma mówić na przykład twój klient, nie? Yy, czwarty ważny punkt. Jeżeli rozmawiasz z klientem, jesteś na ostatnim etapie rozmowy, umawiaj wycenę na dokładny dzień, na dokładną godzinę. Dlaczego? Klient ma pewność, że przyjedzie, załóżmy w środę na dwunastą i ty będziesz na niego czekał i ty masz pewność, że po prostu środa dwunasta klient jest u ciebie i to nie będzie coś takiego, że klient do ciebie przyjedzie, kiedy ty robisz ceramikę na przykład komuś.
To jest moim zdaniem super podejście do klienta, nie? Bo klient wie, że Ty czekasz mm, i Ty wiesz, że po prostu ten klient przyjedzie. Kolejnym fajnym punktem jest to, że jak na przykład klient jest umówiony na dwunastą, to o jedenastej pięćdziesiąt pięć już wyjdź przed studio i po prostu na niego czekaj. Fajny gest, bo, bo klient zobaczy, że po prostu no też mm, zależy Ci na nim, nie? W tym materiale byłoby to na tyle, natomiast planuję nagrać jeszcze dwa filmy odnośnie sprzedaży, w którym omówimy dokładny case sprzedaży powłok oraz folii P P F. Dzięki wielkie za Twoją uwagę i do następnego filmu. Hej!